Jedną z podstawowych przeszkód, przez którą klienci odwlekają zaciągnięcie kredytu hipotecznego albo w ogóle nie zaciągają kredytu hipotecznego, jest niewystarczający wkład własny albo nawet zupełny brak wkładu własnego. Klienci najczęściej myślą, że aby zaciągnąć kredyt hipoteczny, potrzebują aż dwadzieścia procent wkładu własnego. To oczywiście nie jest prawda, bo w wielu bankach przy dodatkowym ubezpieczeniu niskiego wkładu własnego można zaciągnąć kredyt z dziesięcioprocentowym wkładem własnym, ale uwaga, na rynku jest również dodatkowe rozwiązanie, które umożliwia zaciągnięcie kredytu hipotecznego bez wkładu własnego, czyli inaczej z wkładem własnym zero procent. To rozwiązanie to rządowy program Rodzinny Kredyt Mieszkaniowy, czyli tak zwany R K M. Jeśli więc chciałbyś zaciągnąć kredyt hipoteczny, ale nie masz wkładu własnego, bądź dysponujesz wkładem własnym mniejszym niż dziesięć procent, to ten program może być rozwiązaniem właśnie dla Ciebie. Z dzisiejszego filmu dowiesz się, jakie są podstawowe założenia tego programu, to znaczy jakie warunki trzeba spełniać, aby móc z niego skorzystać. Dlaczego wcześniej nie słyszałeś o tym programie? Nie jest to przecież żaden tajny program, a mimo to pewnie słyszysz o nim po raz pierwszy. Ile wynosi maksymalna kwota gwarancji wkładu własnego, którą możesz uzyskać w programie? Jak w ramach programu dostać dodatkową dopłatę od rządu w wysokości od dwudziestu do sześćdziesięciu tysięcy złotych? Jakie są wady i ograniczenia tego programu oraz ile w praktyce będzie kosztować Cię skorzystanie z programu? Zapraszam do oglądania. A więc jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty i nie ma już programu Bezpieczny Kredyt dwa procent, bo ten się skończył. Wiemy już również, że nie będzie jego kontynuacji w ramach tak zwanego programu Kredyt zero procent. Chcesz zaciągnąć kredyt hipoteczny i zastanawiasz się, czy w chwili obecnej funkcjonuje jakiś inny rządowy program wsparcia kredytobiorców, z którego mógłbyś skorzystać. Tak, funkcjonuje. Ten program to właśnie Rodzinny Kredyt Mieszkaniowy, czyli R K M, który umożliwia Ci zaciągnięcie kredytu bez wkładu własnego bądź z wkładem mniejszym niż dziesięć procent. W ramach tego programu możesz dostać również dodatkową dopłatę, ale o tym powiemy nieco później. Jakie warunki należy więc spełniać, aby móc skorzystać z programu Rodzinny Kredyt Mieszkaniowy, czyli z kredytu bez wkładu własnego? Krótko, będą to trzy najważniejsze rzeczy. Po pierwsze, z programu mogą skorzystać single, małżeństwa bądź związki nieformalne, ale związki nieformalne tylko pod warunkiem, że wychowują przynajmniej jedno wspólne dziecko. Jeśli jesteście więc związkiem nieformalnym, czyli takim bez ślubu i nie posiadacie dzieci, to nie będziecie mogli skorzystać z tego programu. Po drugie, na moment ubiegania się o kredyt, żadne z Was nie może być właścicielem nieruchomości mieszkalnej. To znaczy nie możecie posiadać mieszkania albo domu. Wyjątek stanowią tutaj sytuacje, kiedy posiadacie co najmniej dwójkę dzieci. Jeśli posiadacie dwójkę dzieci, to na moment ubiegania się o kredyt bez wkładu własnego możecie mieć mieszkanie, ale nie większe niż pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Tak samo, jeśli posiadacie trójkę dzieci, to na moment ubiegania się o kredyt bez wkładu własnego możecie mieć mieszkanie, ale nie większe niż siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych. I tak samo, jeśli posiadacie czwórkę dzieci, to na moment ubiegania się o kredyt bez wkładu własnego możecie mieć mieszkanie, ale nie większe niż dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych. W przypadku rodzin, które posiadają piątkę bądź więcej dzieci, nie ma ograniczenia w postaci maksymalnej powierzchni mieszkania, które posiada rodzina na moment ubiegania się o kredyt bez wkładu własnego. Ważne, nawet jeśli miałeś mieszkanie w przeszłości, ale je zbyłeś, to dalej możesz skorzystać z programu, nie możesz mieć po prostu nieruchomości ani udziału w nieruchomości większego niż pięćdziesiąt procent na moment ubiegania się o kredyt. Nie dotyczy to jednak sytuacji, kiedy miałeś nieruchomość albo udział w nieruchomości minimum pięćdziesiąt procent i darowałeś to prawo członkowi swojej rodziny z pierwszej bądź drugiej grupy podatkowej w okresie pięciu lat przed zaciągnięciem kredytu, wówczas dalej nie będziesz mógł skorzystać z programu R K M. Po trzecie, cena za metr kwadratowy nabywanej przez Ciebie nieruchomości musi mieścić się w limitach prezentowanych raz na kwartał na stronie Banku Gospodarstwa Krajowego. To znaczy raz na kwartał Bank Gospodarstwa Krajowego, który udziela gwarancji wkładu własnego, publikuje na swojej stronie internetowej tabelę z maksymalnymi dopuszczalnymi cenami za metr kwadratowy nabywanej nieruchomości na rynku pierwotnym i wtórnym dla danej lokalizacji. Na przykład na dzień dzisiejszy, czyli w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku, maksymalna cena za metr kwadratowy mieszkania z rynku pierwotnego w Warszawie wynosi aż piętnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt sześć złotych i trzydzieści dwa grosze. Oznacza to, że jeśli chcesz na przykład kupić w Warszawie czterdziestometrowe mieszkanie z rynku pierwotnego za sześćset tysięcy złotych, to mieszkanie to mieści się w programie, ponieważ cena za metr kwadratowy tego mieszkania to piętnaście tysięcy złotych, czyli poniżej dopuszczalnego limitu. I to właściwie tyle. Czyli aby skorzystać z programu, możesz być singlem, możecie być małżeństwem, bądź nawet związkiem nieformalnym, ale wówczas musicie posiadać przynajmniej jedno wspólne dziecko. Nie możesz posiadać nieruchomości, chyba że masz dwójkę lub więcej dzieci. Nieruchomość, którą kupujesz, musi się mieścić w maksymalnej cenie za metr kwadratowy prezentowanej raz na kwartał przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Ciekawostka, zwróćcie uwagę, że w odróżnieniu do poprzednich programów nie ma żadnego ograniczenia w przypadku wieku kredytobiorcy, to znaczy na przykład, że kredytobiorca może mieć maksymalnie trzydzieści pięć lat. Nie, nawet jeśli macie po pięćdziesiąt lat, to dalej możecie skorzystać z programu i zaciągnąć kredyt zero procent, o ile spełniacie pozostałe warunki. Ciekawostka numer dwa. Nie musisz być również Polakiem. Zwróćcie uwagę, że z programu mogą skorzystać również obcokrajowcy, którzy uzyskują dochód w Polsce. I w końcu ciekawostka numer trzy. Nie ma limitu powierzchni nabywanego mieszkania, jak to bywało w poprzednich programach. Jeśli więc cena mieszkania mieści się w limicie cen za metr kwadratowy, to powierzchnia mieszkania może być tutaj dowolna. Na jaki cel Możesz zaciągnąć zatem ten kredyt. Może to być oczywiście zakup mieszkania na rynku pierwotnym bądź wtórnym, również z jego wykończeniem bądź remontem. Może to być również kredyt na budowę domu, łącznie z zakupem działki i wykończeniem tego domu. Nie zaciągniecie natomiast kredytu R K M, czyli kredytu bez wkładu własnego, wyłącznie na zakup działki, na której ma być realizowana budowa. I tutaj kolejna ciekawostka. Zwróćcie uwagę, że jeśli kupujecie mieszkanie i zaciągacie dodatkowe środki na jego remont lub wykończenie, to o ile cena samego mieszkania musi się mieścić w limicie za metr kwadratowy, to cena z remontem już nie. To znaczy, bazując na naszym przykładzie, jeśli kupujecie czterdziestometrowe mieszkanie w Warszawie z rynku pierwotnego za sześćset tysięcy, czyli cena za metr kwadratowy tego mieszkania to piętnaście tysięcy złotych, a limit wynosi piętnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt sześć złotych i trzydzieści dwa grosze, czyli mieszkanie mieści się w limicie, to jeśli dobralibyście na przykład pięćdziesiąt tysięcy złotych na wykończenie tego mieszkania i wówczas suma nakładów wyniosłaby sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych i w przeliczeniu na metr kwadratowy przekraczałaby limit, bo byłoby to już szesnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych za metr kwadratowy, a limit jest nieco niższy, to i tak możecie skorzystać z tego programu. W limicie musi się więc mieścić sam zakup, bez wykończenia lub remontu. Podobnie w przypadku kredytu na budowę domu. Tu również nie obowiązuje limit za metr kwadratowy. Z drugiej strony przy budowie domu ciężko jest sobie wyobrazić, żeby można było przekroczyć limity B G K, które jak dla budowy domu są naprawdę bardzo wysokie. Wiemy już, jakie warunki należy spełnić, aby móc zaciągnąć rodzinny kredyt mieszkaniowy oraz na co może być zaciągnięty rodzinny kredyt mieszkaniowy. Pytanie natomiast, jakie korzyści daje Ci rodzinny kredyt mieszkaniowy? Oczywiście pierwszą, naturalną, dla której powstał ten materiał, jest to, że możesz zaciągnąć kredyt bez wkładu własnego. Jak to działa? Bank Gospodarstwa Krajowego udziela gwarancji wkładu własnego w kwocie stanowiącej nie więcej niż dwadzieścia procent nakładów, ale nie więcej niż sto tysięcy złotych. Co to oznacza w praktyce? Jeśli kupujesz nieruchomość, a jej cena to pięćset tysięcy złotych, a standardowo wymagany przez banki wkład to dwadzieścia procent, to powinieneś wnieść wkład własny w wysokości stu tysięcy złotych. Jeśli więc tego wkładu nie masz, to Bank Gospodarstwa Krajowego może udzielić Ci gwarancji wkładu na maksymalnie dwadzieścia procent nakładów, ale nie więcej niż sto tysięcy złotych, co w naszym przykładzie oznacza, że Bank Gospodarstwa Krajowego zabezpieczy Ci gwarancją cały wymagany wkład własny. Uzyskasz więc gwarancję na pełne sto tysięcy złotych i nie będziesz musiał do tego zakupu wnieść nawet złotówki wkładu własnego i uzyskasz kredyt na pełne pięćset tysięcy złotych. Przykład drugi, jeśli nabywasz nieruchomość nieco droższą i kosztuje ona na przykład nie pięćset, a sześćset tysięcy złotych, a standardowo wymagany wkład własny to dwadzieścia procent, czyli sto dwadzieścia tysięcy złotych, to pamiętaj, że gwarancja Banku Gospodarstwa Krajowego może wynieść jedynie sto tysięcy złotych. Oznacza to, że skoro wymagany wkład własny to sto dwadzieścia tysięcy złotych, a Ty uzyskasz gwarancję w wysokości stu tysięcy złotych, to różnicę, czyli dwadzieścia tysięcy, będziesz musiał wnieść w gotówce. Zaciągniesz więc kredyt na pięćset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Czy przykład trzeci, nabywasz nieruchomość za milion złotych, standardowo wymagany wkład własny to dwadzieścia procent, czyli dwieście tysięcy złotych, a Bank Gospodarstwa Krajowego udziela Ci gwarancji w maksymalnej możliwej kwocie, czyli stu tysięcy złotych. Zostaje Ci więc do wniesienia aż sto tysięcy złotych wkładu i zaciągasz kredyt na kwotę dziewięćset tysięcy złotych. Co te przykłady oznaczają w ogóle w praktyce? Oznaczają one mianowicie, że jeśli cena nieruchomości wynosi do pięciuset tysięcy złotych, to nie będziesz musiał wnieść ani złotówki wkładu własnego i będziesz mógł zaciągnąć kredyt na sto procent ceny zakupu. Jeśli cena nieruchomości będzie wynosić natomiast między pięćset tysięcy złotych a milion złotych, to będziesz musiał już wnieść do transakcji wkład własny, ale w dalszym ciągu będzie to mniej niż dziesięć procent. Jedynie w przypadku zakupu za milion złotych będzie to równo dziesięć procent. Będzie to więc dalej znaczne ułatwienie przy zaciąganiu kredytu hipotecznego. Jeśli cena nieruchomości będzie wynosić więcej niż milion złotych, to nie uzyskasz już na taką nieruchomość kredytu w programie Rodzinny Kredyt Mieszkaniowy, ponieważ suma kwoty gwarancji i wkładu własnego musiałaby przekraczać dwieście tysięcy złotych, a na to nie zezwala ustawa o rodzinnym kredycie mieszkaniowym. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na dwie istotne kwestie. Po pierwsze, zgodnie z powyższym zwróćcie uwagę, że biorąc pod uwagę maksymalną dostępną kwotę gwarancji, nie ma konieczności wniesienia jakiegokolwiek wkładu własnego tylko dla nieruchomości, których cena to maksymalnie pięćset tysięcy złotych. Chciałbym to podkreślić, dlatego że klienci poszukujący kredytu bez wkładu własnego często są zaskoczeni i zawiedzeni tą informacją. Kilka razy słyszałem już, co to za program bez wkładu własnego, gdzie trzeba wnieść wkład własny. Tak, przy cenie zakupu powyżej pięciuset tysięcy złotych trzeba, ale i tak jest to zawsze wkład mniejszy, aniżeli przy standardowym kredycie, bo wynosi on zaledwie od kilku do maksymalnie dziesięciu procent. Po drugie, zwróćcie uwagę, że w rodzinnym kredycie mieszkaniowym dzięki gwarancji wkładu własnego, mimo że wasz wkład własny w gotówce wynosi od zera do dziesięciu procent, to zawsze uzyskujecie ofertę jak dla dwudziestu procent wkładu własnego, ponieważ suma kwoty gwarancji i waszego wkładu zawsze wynosi dwadzieścia procent nakładów. Nie dość więc, że możecie nabyć nieruchomość bez wkładu własnego albo z wkładem na poziomie maksymalnie dziesięć procent, to dostajecie lepszą ofertę, tak jakbyście dysponowali dwudziestoprocentowym wkładem własnym. Nawet jeśli więc możecie nabyć nieruchomość w zwykłym kredycie z dziesięcioprocentowym wkładem własnym, ale możecie skorzystać również z rodzinnego kredytu mieszkaniowego, to warto to zrobić, ponieważ otrzymujecie lepszą ofertę jak dla dwudziestoprocentowego wkładu własnego. Wiemy już, że pierwszą najważniejszą korzyścią rodzinnego kredytu mieszkaniowego jest możliwość zakupu mieszkania bez wkładu własnego albo z wkładem własnym mniejszym niż dziesięć procent. Co natomiast jest drugą korzyścią rodzinnego kredytu mieszkaniowego, to możliwość uzyskania tak zwanej spłaty rodzinnej. Czym jest spłata rodzinna? To nadpłata kapitału waszego kredytu, którą dostaniecie od państwa, jeśli w trakcie trwania kredytu w waszej rodzinie pojawi się drugie bądź kolejne dziecko. Przy czym w przypadku, kiedy w waszej rodzinie Pojawi się drugie dziecko, spłata wyniesie dwadzieścia tysięcy złotych, a jeśli pojawi się trzecie i kolejne dziecko, spłata wyniesie aż sześćdziesiąt tysięcy złotych. Na przykład jeśli macie zaciągnięty kredyt mieszkaniowy i urodzi Wam się pierwsze dziecko, to nie dostaniecie jeszcze żadnej spłaty. Ale jeśli za kilka lat urodzi się Wam już drugie dziecko, to uzyskacie jednorazową spłatę kapitału kredytu w wysokości dwudziestu tysięcy złotych, a jeśli po kolejnych kilku latach urodzi Wam się trzecie dziecko, to uzyskacie kolejną spłatę kapitału, tym razem już w wysokości aż sześćdziesięciu tysięcy złotych. I tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie ma żadnego limitu, to znaczy macie możliwość uzyskania spłaty rodzinnej przez cały okres kredytowania, więc jeśli po kilku kolejnych latach urodzi się Wam kolejne, tym razem czwarte już dziecko, ponownie uzyskacie spłatę rodzinną w wysokości aż sześćdziesięciu tysięcy złotych. Jak widać, rodzinny kredyt mieszkaniowy to całkiem fajne rozwiązanie. Można uzyskać kredyt bez wkładu własnego bądź z wkładem mniejszym niż dziesięć procent, a dodatkowo w przypadku narodzin drugiego bądź kolejnego dziecka uzyskać spłatę rodzinną. Zastanawiasz się więc teraz pewnie, dlaczego nie słyszałeś wcześniej o tym programie i czy on w praktyce tak naprawdę w ogóle działa. Odpowiedź jest tak, działa, ale jego popularność do tej pory była bardzo mocno ograniczona. Z czego to wynika? Po pierwsze, z limitów cen za metr kwadratowy nabywanej nieruchomości, które były bardzo niskie. To znaczy w Warszawie jeszcze dwa lata temu ten limit cen był o ponad dwa i pół tysiąca złotych za metr kwadratowy niższy aniżeli jest teraz. Okej, ceny nieruchomości w tym czasie też wzrosły, ale jednak wyższa cena za metr kwadratowy sprawia, że dostępność lokali mieszczących się w limicie jest zdecydowanie wyższa. Po drugie, program nie rozwiązuje innej bolączki kredytobiorców, czyli niewystarczającej zdolności kredytowej, a wręcz jeszcze ten problem zdolności uwypukla. To znaczy ktoś, kto zamierzał kupić nieruchomość bez wkładu własnego, musiał mieć wyższą zdolność, ponieważ musiał mieć zdolność na całą kwotę zakupu bez wkładu. Kto natomiast zazwyczaj nie ma wkładu? Ktoś, kto nie miał go jak odłożyć, bo ma właśnie mniejsze zarobki, czyli tym samym ktoś, kto ma słabszą zdolność. Czyli w praktyce osoba, która z powodu niższych dochodów nie była w stanie zorganizować minimalnego wymaganego wkładu własnego i chciała zaciągnąć kredyt bez wkładu, musiała mieć wyższą zdolność kredytową niż osoba, która miała lepsze dochody i tym samym była w stanie odłożyć wkład własny, a tym samym nie musiała zaciągać kredytu na całą kwotę zakupu. Taki układ sprawiał, że znalezienie amatora na ten kredyt było relatywnie ciężkie, ponieważ musiałaby być to osoba z dobrymi dochodami i dobrą zdolnością kredytową, która mimo wszystko nie zdołała zgromadzić minimalnego wymaganego wkładu własnego, czyli sytuacja jednak mimo wszystko dosyć specyficzna, bo jeśli ktoś nieźle zarabia, to zazwyczaj ten wkład własny ma. Co więc się zmieniło, że nagle chętni na taki kredyt się znajdują? Wzrost płac. A mianowicie płace w ostatnich latach sporo wzrosły, co sprawia, że jest coraz więcej klientów, którzy w wyniku wzrostu płac zdążyli już zbudować swoją zdolność kredytową, ale nie zdążyli zgromadzić jeszcze wymaganego wkładu własnego. To właśnie tacy klienci według mnie będą teraz najczęściej beneficjentami rodzinnego kredytu mieszkaniowego. Na koniec cena, to znaczy ile to wszystko kosztuje, to znaczy ile musisz zapłacić za rodzinny kredyt mieszkaniowy. Płacisz ekstra tylko za gwarancję, a koszt udzielenia gwarancji wynosi zaledwie jeden procent jej kwoty. To znaczy, jeśli na przykład kupujesz nieruchomość za pięćset tysięcy złotych bez wkładu własnego i kwota gwarancji pełnych dwudziestu procent kosztów zakupu to sto tysięcy złotych, to opłata za udzielenie tej gwarancji wyniesie jeden procent tej kwoty, czyli tysiąc złotych. Trzeba przyznać, że jest to relatywnie niewiele. Opłatę płacisz do Banku Gospodarstwa Krajowego po podpisaniu umowy, a przed wypłatą Twojego kredytu. Warto dodać również, że jeśli chodzi o pozostałe parametry rodzinnego kredytu mieszkaniowego, takie jak marża czy oprocentowanie, to są one dokładnie takie same jak w przypadku komercyjnego kredytu w danym banku z dwudziestoprocentowym wkładem własnym. Nie musisz więc martwić się, że z jednej strony bank udziela Cię kredytu ze wsparciem, ale z drugiej strony dodatkowo Cię za to kasuje na gorszych warunkach cenowych Twojego kredytu. To tyle na dziś w naszym case study na temat kredytu bez wkładu własnego, czyli rodzinnego kredytu mieszkaniowego. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tym kredycie. To znaczy, czy jest to hit, czy też jest to kit. To znaczy, czy jest to coś fajnego, z czego warto skorzystać, czy jednak ograniczenia tego programu sprawiają, że skorzystanie z niego wydaje się bardzo mało realne. Jeśli materiał się Wam podobał, proszę o łapkę w górę i zaznaczenie subskrypcji. Jeśli jesteście zainteresowani uzyskaniem kredytu hipotecznego na najlepszych dostępnych dla Was warunkach, zapraszam do kontaktu, dane kontaktowe w opisie pod filmem. Pamiętajcie również, że wszystkie niezbędne informacje na temat programu znajdziecie na stronie Banku Gospodarstwa Krajowego oraz na stronie Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Do zobaczenia w kolejnym case study. Cześć!